Czy wiesz, że twoja prostata może wołać o pomoc właśnie teraz, a ty nawet tego nie zauważasz? Wielu mężczyzn odkrywa to dopiero wtedy, gdy jest już za późno, a leczenie staje się o wiele bardziej skomplikowane. Dziś pokażę Ci trzy wyraźne sygnały zapalenia prostaty, które większość mężczyzn po 40 po prostu ignoruje. Zostań ze mną do końca, bo zrozumienie tego może być różnicą między spokojnym życiem a poważnymi komplikacjami w przyszłości. Prostata to mały gruczoł, który może powodować ogromne problemy. Kiedy jest w stanie zapalnym, wpływa bezpośrednio na sen, oddawanie moczu, poziom energii, a nawet życie seksualne. Największy problem polega na tym, że wielu mężczyzn lekceważy proste objawy, myśląc, że to normalne w tym wieku i zauważa je dopiero wtedy, gdy sytuacja jest już poważna. Pierwszy sygnał to wstawanie kilka razy w nocy, żeby oddać mocz. Jeśli budzisz się więcej niż dwa razy, to nie jest tylko kwestia wypicia zbyt dużej ilości wody przed snem. To może być powiększona prostata, która uciska pęcherz. A co się wtedy dzieje? Źle śpisz, budzisz się zmęczony i to odbija się na twoim nastroju oraz wydajności następnego dnia. Drugi sygnał to słaby strumień moczu albo trudności z rozpoczęciem oddawania moczu. Wielu mężczyzn uważa, że to naturalna konsekwencja starzenia się, ale w rzeczywistości to klasyczny znak zapalenia lub powiększenia prostaty. Ignorowanie tego szczegółu pozwala problemowi rozwijać się po cichu, aż stanie się czymś znacznie poważniejszym. Trzeci sygnał to ból lub dyskomfort w okolicy miednicy. Ten ból może być łagodny, ale uporczywy. Wielu ludzi myli go z bólem mięśniowym albo uważa, że to tylko kwestia postawy, a w rzeczywistości może to być prostata, która daje ci sygnał. To tak jakby ciało zapalało czerwone światło, które decydujesz się zignorować, jadąc dalej w ciemności. Jeśli rozpoznajesz u siebie którykolwiek z tych sygnałów, nie lekceważ ich. Im szybciej poszukasz pomocy, tym prostsze będzie leczenie. Błędem wielu mężczyzn jest czekanie, aż ból stanie się nie do zniesienia albo problem przerodzi się w coś, czego można było uniknąć prostym badaniem profilaktycznym. Dlatego porozmawiaj ze swoim lekarzem, nie odkładaj tego na później. Dbając o prostatę, nie okazujesz słabości, okazujesz inteligencję. A jeśli ten film miał dla ciebie sens, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i udostępnij go swojemu koledze, który ma już ponad 40 lat. Ta informacja może uratować również jego zdrowie.